Zaglądnij do swoich szafek, pudełek, zakamarków mieszkania i zobacz, czy są tam jakieś nieużywane przedmioty, które w pewien sposób się marnują, a mogłyby zostać wykorzystane, czy też przerobione na coś innego. A może potrzebujesz kupić jakąś nową rzecz, na przykład wielorazowe płatki do demakijażu lub gumkę do włosów? Zobacz, czy nie masz już w swoim posiadaniu przedmiotów, z których można by było samemu wykonać to, czego potrzebujesz. Użyj tego, co już masz, tego, co już zostało wyprodukowane. Dzięki temu oszczędzasz cenne zasoby naszej planety. Zamiast kupować wodę w plastikowych butelkach, możesz zacząć pić wodę z kranu i dzięki temu przy okazji sporo zaoszczędzić. Woda z kranu jest bezpieczna, dodatkowo zawsze możesz ją przygotować lub jeśli czujesz taką potrzebę, przefiltrować. Większość powierzchni można z powodzeniem wyczyścić przy pomocy octu rozcieńczonego z wodą. Ostatnio na blogu podawałam przepisy na proste i ekologiczne detergenty, które wykonuję z kilku składników, które zwykle mam już w domu. Link do tego wpisu znajdziecie w opisie filmu. Zamiast kupować kuchenny papier jednorazowy, można z powodzeniem korzystać z materiałowych ściereczek. W tym momencie mamy sporo możliwości, jeśli chodzi o nabywanie wiedzy przez internet. Możemy więc czytać artykuły na blogach, książki, dyskutować w grupach i inspirować się nawzajem, czy też oglądać filmy. W opisie tego filmu znajdziecie też link do polecanych przeze mnie treści o Zero Waste. Do zasadzenia swoich warzyw nie potrzebujesz wielkiej szklarni. Możesz wykorzystać z powodzeniem parapet, balkon czy małą grządkę.
Jeśli na co dzień jesz mięso, możesz spróbować ograniczyć jego spożycie, na przykład ustalić sobie jeden dzień w tygodniu, który będzie całkiem bezmięsny, lub starać się jeść jeden posiłek dziennie, który będzie bez mięsa, albo przestać jeść mięso w ogóle. Wszystko zależy od Twoich preferencji i możliwości. Możesz zacząć od uważnego mycia rąk i zakręcać wodę w momencie, gdy namydlasz dłonie. Oszczędność wody to także branie krótszych kąpieli lub prysznic zamiast wypełnionej po brzegi wanny. A podczas spłukiwania wody w toalecie wybieraj raczej ten mniejszy przycisk zamiast większego. Naucz się odpowiednio segregować odpady. Wyznacz sobie praktyczną przestrzeń, w której będziesz je przechowywać. Informacje dotyczące segregowania odpadów możesz z łatwością znaleźć w internecie. Woreczki na warzywa można uszyć z tego, co mamy już w domu. Moje powstały z firenek oraz z bawełnianych koszulek. Do ich wykonania nie potrzeba też jakichś specjalnych umiejętności. Ja szyłam na maszynie, ale da się to też zrobić przy użyciu igły i nitki. Kupuj to, co jest Ci naprawdę potrzebne. Ja osobiście lubię wstrzymać się miesiąc z zakupem, by zobaczyć, czy naprawdę potrzebuję danej rzeczy. Kupując z domu przez internet, wybieraj produkty z namysłem. Zwracaj uwagę na skład, miejsce wykonania i opakowanie produktu. Zanim coś kupisz, pomyśl, czy nie możesz tego zrobić z tego, co masz już w domu. Przed zakupem zobacz, czy nie masz już czasem podobnego produktu w domu. Kupuj rzeczy, które spełniają kilka kryteriów, są potrzebne, praktyczne, piękne, służą Tobie i planecie. Mamy także możliwość dzielić się wiedzą bez wychodzenia z domu. Warto więc skorzystać z tej możliwości i dzielić się nią z rodziną, ze znajomymi, czy też nieznajomymi poprzez konto na Instagramie, Facebooku albo przez bloga.
Nawet pozostając w domowej przestrzeni, możemy stawiać nowe kroki na drodze do bardziej ekologicznego życia.